Hmm, jak myślicie, czy grałem kiedyś w Zeldę? No nie, jak debil przez lata łupałem w C S jeden sześć, ale to mi nie przeszkodzi nagrać recenzję tego leśnego strażnika. Wygląda to pięknie, dwa i pół tysiąca elementów, a cena katalogowa tysiąc trzysta złotych bez grosza. Dużo, mam nadzieję, że zawartość będzie fajna. Lećmy na stół! No to nie przedłużając, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Fani Nintendo Entertainment System pewnie zacierają ręce. Mamy Lego Super Mario, bardzo silną markę, no a teraz dostaliśmy Zeldę. Gdzieś tam w międzyczasie pokątnie, no całkiem sporo zestawów z Sonika. W każdym razie, no nie wiem czy pamiętacie, The Legend of Zelda powstało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, natomiast ten zestaw nawiązuje do dwóch tytułów. Mamy tutaj Ocarina of Time z dziewięćdziesiątego ósmego roku, nawiasem mówiąc to się sprzedało prawie w ośmiu milionach sztuk, no a także Breath of the Wild z dwa tysiące siedemnastego roku i to jest chyba ten główny model. Ja wybiorę właśnie to drzewo Deku, no bo tutaj trochę więcej się dzieje. Ta korona jest rozbudowana, no i mamy całkiem ciekawe liście. No właśnie, w jednym momencie nie możemy mieć dwóch tych drzew, to oczywiste, ale na dodatek słyszałem, że tam są jakieś problemy z przebudową. Nie jest to na poziomie instrukcji fajnie rozpisane, natomiast jeżeli chodzi o minifigurki, to tutaj zdecydowanie jest fajnie. Mamy cztery postacie, jest młody Link, jest księżniczka Zelda oraz dwie wersje Linka. O, całkiem, całkiem nieźle. Jest dedykowany element Master Sworda, jest Hylian Shield i pewnie jeszcze masa innych smaczków. Słyszałem, że nie ma tutaj naklejek. Otwórzmy, sprawdźmy. Nie no, to drzewo Deku wygląda też kozacko, tak wiecie, dostojnie, samotnie, a może będę mówił po polsku, drzewo Deku. <laughs> Jak wolicie. No to co, przetnijmy te taśmy. Ja oczywiście trochę starałem się przygotować do tej recenzji i wiem na przykład, że to jest tak zwana skultula, czyli taki pająk nito tarantula, ale jednak tutaj mamy czaszkę na górze i stąd właśnie skull. Oj, mogłem sobie przeciąć te górne taśmy, bo teraz nie mam tam dojścia, ale wiecie co? Chyba to się uda. No słuchajcie, skusiły mnie minifigurki jak najbardziej w tym zestawie, ale nie tylko, bo tak jak mówię, ten klimat wygląda na naprawdę fajny. To co? Ściągnijmy pokrywę. Oho, ho, ho. I tutaj mamy przezroczyste worki z klockami. Tego się szczerze mówiąc nie spodziewałem. No i mamy tutaj takie elementy, które pamiętam, chociażby z cielska bazyliszka. Masa przeróżnych liści. W tym kolorze to jeszcze ich nie widziałem. To jest taki kolor ciała. No i mamy też sporo płytek. Okej, no podstawa tam jest chyba bardzo solidna. Zaczynamy od jedynki.
Może to będzie ta chatka Linka, ale głowy nie dam. Natomiast chciałbym razem z wami przyjrzeć się instrukcji. No i to jest opasłe tomisko. Zerknijcie tylko. Prawdopodobnie przynajmniej pięć godzin budowy. No i przyglądamy się tym materiałom dodatkowym, bo tutaj jestem przekonany, że będziemy mieli takie grafiki koncepcyjne oraz garść historii. <laughs> No, z tego dziewięćdziesiątego ósmego roku to to drzewo mocno się zestarzało, ale później już wygląda graficznie całkiem nieźle. No i zerknijcie. Takie rzeczy uwielbiam, czyli mamy tutaj krótki, zwięzły opis postaci, jak to wygląda w tej wersji plastikowej oraz w wersji, powiedzmy, osadzonej w uniwersum. No i co? Pewnie będziemy zaczynać od tego małego domku, a później już przyjemna, mam nadzieję, budowa. Będzie można ruszać tymi brwiami, zresztą zobaczymy. W tym momencie za mną już dziewięć worków z klockami i mamy moment krytyczny, no bo teraz trzeba zadecydować, czy budujemy to drzewko w starym zeldowym stylu, czy w nieco nowszym. Wy już wiecie, że wybieram tą wersję. No i tutaj chciałem zwrócić waszą uwagę, że w czasie budowy mamy wyjaśnione, o chociażby, co to tutaj rośnie i jaki ma efekt, jaki ma wpływ na bohatera. To jest naprawdę kozackie doświadczenie, no bo nawet jeżeli nie znamy kompletnie tego świata, można się czegoś dowiedzieć. No i dowiedziałem się między innymi, że ten pocieszny stworek to Hestu i on potrafi zwiększyć udźwig naszej postaci i faktycznie on jakby ma tutaj swoje charakterystyczne grzechotki. No klimat tego zestawu jest fenomenalny, ale też zwróćcie uwagę, to jest wszystko w sposób przemyślany, budowane, no bo przecież raczej ta podstawa nie powinna nam się rozpaść. I tak, jak zwykle doradzam ostrożność przy przenoszeniu, ale zestaw wygląda na solidny. Zobaczymy, jak będzie dalej.
No i wracam do Was szczęśliwy po niecałych sześciu godzinach budowy. Przy tej wersji drzewa deku pozostały mi trzy worki z klockami, ale o tym jeszcze opowiem za chwilę. Na dodatek możemy bardzo łatwo sobie ten przedni moduł odczepić i to niesłychanie ułatwia transport. Oprócz tego mamy domek Linka, no i tak naprawdę podobają mi się o chociażby te konary, ta twarz tego drzewa. To jest uniwersalnie fajne, nie tylko dla fanów Zeldy. Jeżeli zaś chodzi o wymiary, trzydzieści trzy centymetry wysokości, mniej więcej czterdzieści dwa, no może czterdzieści trzy centymetry długości. Wszystko zależy, jak rozłożycie sobie koronę tych bocznych drzew, no i mniej więcej trzydzieści pięć centymetrów głębokości. Tak, tak, to jest niemały zestaw. Oczywiście podawałem wymiary tego, no bo na każdą półkę wejdzie ten namiotodomek, o, tak to nazwijmy. To co, przyjrzyjmy się kilku detalom, jest naprawdę fantastycznie, a w tym roku, albo w przyszłym, już nie pamiętam, wychodzi inny taki mocno przyrodniczy zestaw. Na ten też czekam i myślę, że one mogą fajnie ze sobą fitować. Tutaj na środku tego trójkątnego ołtarza trzech sił mamy zatopiony mistrzowski miecz. Ależ to dobrze się prezentuje. Zerknijcie tylko, jest wielki potencjał do jakichś customowych żołnierzy. W ogóle bardzo podoba mi się runo. Powiedzmy ściółka, trawy, paprocie, naprawdę sporo się dzieje. Zadbano o detale. Ja bym gdzieniegdzie dorzucił jeszcze jakieś kamyki, ale i tak chyba jest całkiem w porządku. No to co, przyjrzyjmy się głównemu bohaterowi, wielkiemu, potężnemu drzewcowi Diku. Ten mechanizm ruchu ust oraz brwi jest skoordynowany i w gruncie rzeczy jest to prosta konstrukcja, ale jak najbardziej prezentuje się to okazale. O, zerknijcie, w momencie kiedy to jeszcze nie było zabudowane, pozwoliłem sobie nagrać taką przebitkę. No ja bym tutaj trochę tylko poprzestawiał tą koronę, żeby to, wiecie, tak bardziej otulało to drzewo i może prezentuje się to wtedy jeszcze lepiej. Naprawdę solidnie nam tutaj rzucili tych liści i to mi się podoba. Zerknijcie jeszcze na te ciekawe powietrzne korzenie. Każdy z nich jest nieco inaczej zbudowany, dość zaawansowana technika, korzysta się tutaj ze snota. No i też zwróćcie uwagę, te oczy tam gdzieś głęboko to są po prostu brązowe czapeczki, niesłychanie kreatywne. To co, zanim wejdziemy do środka i poznamy kilka sekretów, przyjrzyjmy się jeszcze małej chatce Linka. No ona jest tutaj bardzo niewielka w porównaniu do tego drzewa. W historii gier Link miał naprawdę wiele przeróżnych miejscówek, a ta tutaj kojarzy mi się z tytułem z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nie wiem, czy to jest jakieś wydrążone drzewo, czy może raczej skały.
Kolorystyka wskazuje na to pierwsze. No i mamy tutaj wygodną drabinkę, jest balustrada. Fajnie zwisają te wodorosty, no w tym przypadku byłyby to liany. Z tego co wyczytałem, to są takie duszki Navi, które na przykład wskazują, gdzie jest jakiś ciekawy przedmiot albo przeciwnik do ubicia. Tutaj mamy jakiś drogowskaz, może informacja, kto tutaj mieszka. Niestety nie umiem tego rozczytać, natomiast trzeba przyznać, że ta miejscówka została całkiem nieźle zbudowana. Jest jakaś kotara, o przynajmniej tak tutaj to wygląda. Jest łóżko, no a na dole magazyn. I co my tam mamy? Ciężko to wyciągnąć, ale jest to możliwe. Tarcza, o której trochę opowiem później. Jest jakiś łańcuch, następnie potionki. To tutaj to chyba byłaby bomba, no a mikstura czerwona to jest zazwyczaj lecznicza. No i mamy również kompas, czyli garść przydatnych akcesoriów do zwiedzania tego świata. No bo o to w tym mniej więcej chodzi, żeby poznawać historię, dowiadywać się nowych rzeczy o całym tym uniwersum i po prostu tak spokojnie przemierzać każdy zakątek mapy. Czy wy dacie wiarę, że w Zeldzie po raz pierwszy zastosowano możliwość zapisu gry? Nie wiedziałem, a to było w roku, zdaje się, osiemdziesiątym szóstym. <laughs> Niezłe rzeczy. Tutaj nie ma żadnych większych znajdziek, po prostu ta skrzynia z zaopatrzeniem. To co, przyjrzyjmy się ścieżce, żeby w końcu wejść do środka tego drzewa. A te mniejsze całkiem ładnie zrobiono. No przypomina to mocno tą estetykę gier wideo i za to duży plus. Tam gdzieniegdzie widzę jakieś gniazdo z jajem albo po prostu żołędzie. <laughs> Sprytny detal. No i tak jak ten wieżyczkowaty posterunek Linka był klitkowaty, tak tutaj jest znacznie więcej miejsca. Palenisko, jest łoże zasłane liśćmi, a tutaj jest, zdaje się, koroki, czyli taki jeden z duszków, duchów lasu. No jednego już spotkaliśmy, gdzieś tam w tej wodzie, a oprócz tego widzę garść przydatnych grzybów. Każdy z nich powoduje inne właściwości i to mi się podoba. Na dodatek tutaj zwisają kolejne pnącza, a póki nie zapomnę, pokażę Wam jeszcze skrytki. Jedna jest tutaj, po boku, i mamy tam przewodnik po tym świecie, taki nawigator, pięknie nadrukowany detal. Natomiast po drugiej stronie, w tym samym miejscu, mamy coś, co może Wy, widzowie, powiecie mi, o co tutaj chodzi, bo tego akurat nie było w instrukcji. Jest to właśnie taka jakby transparentna główka i tesserakt. <laughs> To znaczy nie no, w tym świecie to pewnie coś innego, ale jest to całkiem dobrze znany nam element. No, żywcem z Minecrafta, chociaż tam to raczej byśmy go mieli nadrukowanego. Co to może być? Jakieś punkty doświadczenia albo coś takiego?
No i ostatnie miejsce, które trzeba sprawdzić, to czubek głowy tego drzewa. Co ciekawe, w tym drugim modelu właściwie góra jest niezagospodarowana i nudna, tak tutaj jest znacznie lepiej. No i mamy kolejne dziwaczne rośliny, jest jabłko, jest ten duszek pomocnik oraz kolejny taki liściasty duch. I to mi się podoba, słuchajcie, bo te najmniejsze to są również w elementach zapasowych. Zawsze coś ciekawego, chociaż tak naprawdę póki co nie widzę żadnych możliwości wykorzystania tych nadruków. No i właśnie, nawet jeżeli wybierzecie ten sam model drzewa Deku co ja, koniecznie pobudujcie stwory oraz obiekty z worku dwudziestego drugiego. No bo kogo my tutaj mamy? Takich charakterystycznych przeciwników, którzy wyrastają z ziemi i jeżeli podejdziemy zbyt blisko, to po prostu nas chapną. Nieco to przypomina Piranha Plant. <laughs> Widzicie pewne podobieństwa? Dalej jest skrzynia, a w środku proca, też charakterystyczna dla Linka broń. Z takich ciekawszych obiektów jest na przykład Gossip Stone, który może nas uraczyć przeróżnymi historiami. Możemy tam w drzewie schować zupełnie inne znajdźki, no charakterystyczne dla tej wcześniejszej odsłony gry. No i jest również sadzonka, ona też ma dla nas kilka historii. <laughs> Czy to nie jest urocze? Oczywiście odpowiednio uproszczone, ale w estetyce gry wideo. No i jeszcze znalazłem tam taką oto pochodnię. No nie wiem, jak to nazwać, w każdym razie tutaj tli się ogień. A co ze skulpturą? No właśnie, w tym drugim wariancie ona może tak fajnie gdzieś tam w tym drzewie się poruszać. Co prawda sam stworek jest raczej nieruchomy, może poza tymi przednimi odnóżami. No nie wiem, jeżeli ten film fajnie się przyjmie, jeżeli wbijemy chociażby dwa tysiące lajków, to pokażę przebudowę tego drzewa na szorcie. Możemy się tak umówić? Jeden zestaw, a dostajemy aż trzech linków i pewnie fani tego uniwersum to docenią. Rozpocznijmy od lewej. Młody Link wyposażony w drewnianą tarczę, najprostszy miecz, no tak to zazwyczaj wygląda na początkowych etapach rozgrywki. Podoba mi się ten dedykowany element, pod włosy połączone z charakterystyczną czapą, no i oczywiście mamy takie spiczaste uszy. Dalej mamy nieco starszą wersję Linka i on tutaj dzierży ten instrument muzyczny. Jeżeli graliście w Ocarina of Time, no to wiecie, o co chodzi. Nietypowy element, nie powiem, żeby to było piękne, ale mniej więcej odzwierciedlono dobrze ten przedmiot z gry wideo. No i następnie przechodzimy do Breath of the Wild. No i mamy złotowłosego Linka, ależ to dobrze wygląda. Ta tarcza, no to jest już zaawansowana, ze skóry zwierzęcia oraz mocnego, wytrzymałego drewna. Okej, te nadruki może są dość oszczędne, ale taka też jest estetyka tej gry wideo. No i w końcu mamy Zeldę. Czy też macie takie wrażenie, że wszystkie gry z uniwersum Nintendo no to właściwie polegają na uratowaniu księżniczki? Ta tutaj też ma kłopoty ze snem.
<laughs> Zwróćcie też uwagę na ten przepiękny nadruk. To jest powiedzmy taki nawigator, tablet, po prostu no interfejs naszego bohatera w grze wideo. Pokażę Wam jeszcze alternatywne grymasy. I jedna rzecz, do której mógłbym się przyczepić, to jednak na torsie księżniczki no nie ma takich wyraźnych konturów. Mimo wszystko to trochę odbiega od pozostałych postaci. A czy minifigurek mogłoby być więcej? No tak naprawdę ten świat jest trochę mitologiczny, oniryczny, a czas w otwartym świecie spędzamy głównie na samotnej wędrówce, więc chyba większa liczba postaci jest zbędna. Pamiętajcie również, że mamy kilku przeciwników, kilku pomocników, ale jako postacie niehumanoidalne. No i na koniec zaprezentuję Wam ten przepotężny ekwipunek. To jest Master Sword oraz tarcza z emblematem Triforce. Ależ to dobrze wygląda. No, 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 kilka unikatowych elementów tutaj mamy, więc nawet na tej recenzji nie będę się czepiał ceny. Tym bardziej, że nie ma naklejek i to mi się naprawdę podoba. Okej, przejdźmy do podsumowań. A czy jako laik recenzent widziałbym tutaj coś do poprawy w tym drzewie? No być może gdzieniegdzie można byłoby to jeszcze wykończyć jakimiś slopami, dużymi serkami albo coś takiego. No i generalnie przydałby się taki słój, tylko że w kolorze ciemnego piachu albo oliwkowym, bo wtedy to by pasowało do tego drzewa, a tak ten brązowy strasznie rzuca się w oczy, ale to właściwie chyba moje jedyne zarzuty. Zestaw jest po prostu wspaniały. Są w ofercie grupy LEGO takie zestawy, gdzie nie musimy być wielkimi fanami danego świata, ale i tak nam się spodobają. O, na przykład Bowser. No ta figura jest naprawdę zacna. W każdym razie, no ten zestaw mnie przekonał. W podobnym czasie budowałem też Norę i tak jak nie jestem ani fanem Zeldy, ani szczególnym fanem Harry'ego Pottera, tak dużo lepiej bawiłem się przy tym secie. No być może po prostu chodzi o to, że lubię budować takie roślinne struktury, starożytne miejsca i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest kolorowo, główna funkcja bawialna jest świetna, można byłoby trochę tylko ułatwić transformację tego drzewa, no bo tak jak wspominałem, ta instrukcja nie jest zbyt klarowna. Na przykład powinni nam powiedzieć, że z ostatniego dwudziestego drugiego worka powinniśmy sobie tak czy siak pobudować niektóre miejsca, a także przeciwników. No bo wiecie, gdybym tam nie zajrzał, to stwierdziłbym, że ten dwudziesty drugi worek to po prostu element no drugiej wersji drzewa. W każdym razie zerknijmy jeszcze na klocki zapasowe. Jest kilka nadruków, tych wiecie, małych liściastych duszków, no i jest miecz, jakieś takie elementy do wykorzystania, jak najbardziej, ale to nam oceny nie podwyższy, bo nie musi jej podwyższać. Słuchajcie, dziesięć minus na dziesięć, tak, tak. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony zawartością tego pudła i polecam ten zestaw, nawet jeżeli podobnie jak ja wcześniej nie znaliście Zeldy. Poczułem się nieco zachęcony, żeby może spędzić kilka godzin w tym świecie. I do zobaczenia na kolejnych recenzjach.